Tak, koniec roku to jest moment, który skłania do spojrzenia wstecz. Bardzo wiele różnych komentarzy, co było ważne w polityce, można się domyśleć. Zastanawiałem się nad tym, jak by spojrzeć na te trzysta sześćdziesiąt pięć minionych dni trochę inaczej. I przyszło mi do głowy, że warto powiedzieć coś o kobietach. Warto powiedzieć o kobietach w polskiej polityce, w życiu publicznym. <clears throat> Oczywiście każda partia, każda formacja polityczna mówi o roli kobiet, próbuje eksponować je, wpisywać na listy, oferuje stanowiska ministerialne, ale obecność kobiet w życiu publicznym to znacznie więcej niż polityka i znacznie więcej niż tylko ten funkcjonalny wizerunek. Zacznę od pierwszej pani, pierwszej damy, pani Marty Kaczyńskiej, która rozpoczęła ten rok bardzo dobrze, pokazała swoje oblicze, pokazała taki rys, który się bardzo spodobał Polakom. Po prostu powiedziała coś inaczej niż oficjalna linia, która gości w jej domu i gości w Pałacu Prezydenckim, ale została tak boleśnie skarcona przez kapłana, przez ojca Rydzyka, że zamilkła na resztę roku i szkoda. Szkoda dlatego, bo pewnie moglibyśmy od niej coś jeszcze więcej usłyszeć. Chcę odnotować ten fakt również z oczekiwaniem, choć z polityką i moimi sympatiami to nie ma nic wspólnego. Druga kobieta, która bardzo powoli się pojawia i robi to umiejętnie, to małżonka pana premiera Tuska. Otóż jest w rozsądnej odległości za nim. Pojawia się, wszyscy wiedzą, że jest, widać ją, ale w takim miejscu, które jest kobiecie zgodnie z polskim tradyc-, polską tradycją należne. Interesuje się na razie domem, interesuje się łóżkiem, interesuje się kuchnią i tak dalej, i tak dalej. Ale pani Tusk nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa i będziecie Państwo w przyszłym roku świadkiem bardzo wyjątkowego rozwoju jej osobowości, bo sądzę, że ambicje ma niemałe i umiejętności pewnie też. Kolejna <clears throat> kobieta, która weszła przebojem do polskiej polityki, tej przez duże P w minionym roku, to pani Nelly Rokita. Otóż polska polityka bez niej byłaby ubożuchna, byłaby kulawa, a każda jej wypowiedź dostarcza tyle radości i jej wiara, że to wszystko, co z jej ust wydobywa się, jest prawdą objawioną. Każda inwektywa albo każde określenie stanowi od razu wartość samą w sobie. Ona w to głęboko wierzy, ludzie się z niej śmieją, no ale może tak ma być, może na to sobie zasłużyli manipulatorzy z partii Prawa i Sprawiedliwość, którzy chcieli zrobić Platformie Obywatelskiej przysłowiowe kuko, a na razie to kuku wraca echem do nich. No i naprawdę jest śmiesznie, gdy Nelly Rokita mówi o premierze, albo <laughs> Nelly Rokita o czymkolwiek mówi, a najbardziej mnie rozbawiła, jak pojawia się naprawdę lub na niby w towarzystwie Szymona Majewskiego. Też tu się będzie dużo ciekawego działa, bo tak, działo, bo tak łatwo jej się ust po prostu nie da zamknąć. Jest posłem i doradcą pana prezydenta. Czwarta postać, czwarta postać, która na, na pewno ten rok możemy uznać jako rok przełomowy zaistnienia w swojej, e, w swoim nowym imidżu, to jest Doda, pani <clears throat> Dorota Robaczewska. I to, że jej życie osobiste jest ważnym tematem dla prasy brukowej, to jest zupełnie zrozumiałe, ale moment, w którym pojawiła się koło premiera Tuska, no to już powiedziałbym pół kroku do polskiej Marilyn Monroe. Zaśpiewane zostało, premier się wzruszył, widziała to cała Polska, jedni skrytykowali, większość na pewno pozazdrościła, no ale pani Dodo, czas na następny krok, ponieważ Marilyn Monroe, jeśli chodzi o kontakty z najwyższą władzą amerykańską, myślę, nie ograniczała się tylko do śpiewania piosenek i do szokowania widzów jej kolejnych występów. Także cztery panie, cztery zupełnie różne postacie, ale wpływ na emocje i wpływ na to, co się działo w minionym roku, bardzo duży. Ten rok kończymy w związku z tym pod znakiem kobiet, a pewnie początek nowego roku będzie można opisać, prognozując, co też mogą wyprawiać mężczyźni, niekoniecznie ich mężczyźni. Dzięki Państwu za obecność w minionym roku. Najlepsze życzenia przed Sylwestrem. Ten zegar, który z tyłu widać, on pokazuje nie tą dwunastą. Macie jeszcze Państwo znacznie więcej czasu do przygotowań, a na razie wszystkiego dobrego.